Czy po ogłoszeniu raportu o wojennych reparacjach od Niemiec widać już, kto jest kim w polskiej polityce, czy maski opadły? Pytamy przedstawicieli kolejnych partii politycznych, a są z nami wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, szef struktur Wielkopolsce, poseł z Kalisza, doktor Andrzej Grzyb. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, pozdrawiam pana, pozdrawiam e, radiosłuchaczy i pozdrawiam kolegę z Piły również.
Właśnie, a przy naszym drugim telefonie poseł Prawa i Sprawiedliwości z ziemi pilskiej, Marcin Porzucek. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panie redaktorze, witam pana posła, witam także słuchaczy z całej Wielkopolski, nie tylko z ziemi pilskiej, ale też z zachodniej Wielkopolski, która również jest w moim okręgu wyborczym.
No i co ciekawe, również nas tam słychać prawie aż do morza, to, to z drugiej strony. Dobrze, zostawmy <laughs> już te pozdrowienia serdeczne i uprzejmości. Chciałem przejść do pierwszego pytania, może do pana prezesa Grzyba. I zacznę może od cytatu. Mamy tu do czynienia z grą wewnątrz kraju, natomiast nie ofensywą na zewnątrz. Tak mówił Marek Sawicki, członek Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego, pytany o dochodzenie reparacji od Niemiec. I chciałem zapytać, panie prezesie, czy to jest stanowisko całego P S L u i czym różni się ono od słów szefa P O Donalda Tuska o tym, że to rozgrywka wewnętrzna, a może to jest wspólnie, wspólne stanowisko całej opozycji?
Nie, panie redaktorze, ja myślę, że y, y, nie znam całego kontekstu wypowiedzi akurat posła Sawickiego, natomiast y, proszę zauważyć, że to jest raport, który został przygotowany przez, pod auspicjami parlamentarnymi przez pana posła Mularczyka, który był przewodniczącym tego zespołu. Gdyby ten raport miał stać się notą rządową, czy elementem, czy składnikiem, czy załącznikiem do noty rządowej, to oczywiście w tej chwili musiałby rząd podjąć decyzję w tej sprawie, że z taką notą, o której mówi pan premier Morawiecki, że, że się zwróci do rządu niemieckiego. Natomiast wydaje mi się, że tutaj powinien zaistnieć taki element również pewnego zbliżenia, przynajmniej stanowisk, ja bym do tego zachęcał, pomiędzy autorami raportu, a wszystkimi przynajmniej siłami politycznymi, które w polskim parlamencie są reprezentowane. To byłoby ze wszech miar sensowne.
Dlatego, panie prezesie, zacząłem od tego pytania właśnie, czy to jest stanowisko całego, całej opozycji, czy wspólnie ustalone, czy, czy tylko P S L u, czy pan ma inne zdanie na ten temat właśnie?
Nie, nie, nie ma żadnego wspólnego stanowiska opozycji. To jest zdanie, które ja prezentuję. Również wiem, że moi koledzy podzielają taką opinię, że dobrze byłoby, aby zbudować jakąś formę, no, nazwę to przynajmniej prezentacji czy konsultacji tego pomiędzy akurat autorami tego raportu, a pozostałymi partiami politycznymi, które są w polskim parlamencie.
Mhm. Ale to w skrócie rzecz ujmując, czy pan jest za tym i dobrze, że się stało, że został ten raport przygotowany, czy źle, czy powinno się Polska domagać tych reparacji, czy nie?
Ja przypominam, panie redaktorze, to zostało wyrażone już w stanowisku, w, w stanowisku polskiego parlamentu z roku dwa tysiące czwartego, kiedy mieliśmy tuż przed datą polskiego członkostwa.
Tak, ja pytam o pana opinię.
Kiedy tak, ja uważam, że tak. Dobrze, że się stało, że, że o tym mówimy, że o tym nie zapominamy.
Mhm.
To jest też jakby wypełnienie tego, tej dyspozycji, która została wyrażona w uchwale Sejmu z dwa tysiące czwartego roku.
Rozumiem. Pan poseł...
Ona była, ona była, ona była reakcją na, tu przypomnę, bo to nie wszyscy pewnie pamiętają, reakcją na między innymi um, słowa wypowiadane przez ówczesną przewodniczącą panią Erikę Steinbach i wtedy przypomniano, że ta kwestia nie jest rozliczona. Że ta kwestia nie jest rozliczona i kwestia reparacji, zadośćuczynienia z, ze strony Niemiec w kierunku Polski wymaga, wymaga rozstrzygnięcia.
Mhm.
To nie jest proces łatwy i on ma też, on ma też trzy, trzy wymiary, bo ma ten wymiar formalny, polityczny, ale również i moralny.
Rozumiem. Panie prezesie, przepraszam, ale ze względów czasowych, jeśli mamy poruszyć jeszcze kilka, tak, jeszcze mamy poruszyć jeszcze kilka spraw, to, to, to muszę przejść.
I uważam, że ten polityczny i moralny w sposób szczególny nie jest rozliczony.
Panie prezesie, muszę przejść do kolejnego te pytania i do też oddania głosu panu posłowi Porzuckowi. Jak pan ocenia te no, różne komunikaty, które płyną z ust różnych polityków opozycji?
No, widać wyraźnie, że politycy opozycji wbrew tej uchwale Sejmu z dwa tysiące czwartego roku, faktycznie podjętej ponad podziałami politycznymi, dzisiaj mają poważną wątpliwość. Słyszeliśmy pierwsze komentarze Grzegorza Schetyny, Radosława Sikorskiego, także Donalda Tuska. To jednak widząc te sondaże, które się pojawiały w różnych mediach, że zdecydowana większość Polaków uważa, że oczywiście Polska powinna żądać reparacji od Niemiec za te wszystkie zbrodnie, gwałty, zniszczenia mienia. Jak najbardziej to nam się należy. To, o czym mówił pan poseł Grzyb, no dwa tysiące czwarty rok, no i co się wtedy stało po tej uchwale? Ówczesny premier, pan Belka, który został zaproszony e, kilka lat temu, trzy lata temu dokładnie, e, na listę koalicji e, europejskiej, z której zresztą pan poseł Grzyb także startował. W dwa tysiące czwartym roku e, czy podjął działania, do których wzywał polski parlament? Nie. Podjął działania wręcz przeciwne. Spotkał się z Gerhardem Schröderem, ówczesnym kanclerzem Niemiec, dzisiaj przyjacielem Putina, i ustalili, że tak naprawdę żadnych reparacji Polska nie oczekuje. No to był, było coś, co można by określać mianem zdrady stanu, zdrady narodowej, no ale ten człowiek nadal był i funkcjonuje po dziś dzień w polityce, często jako ekspert. Natomiast ja liczę na to, że mimo wszystko politycy opozycji nie będą przeszkadzać, a mogą też trochę pomóc, chociażby poprzez Europejską Partię Ludową, zarówno Platforma, jak i P S L są w tym gremium i mogliby naciskać zarówno swoich kolegów z Niemiec, ale także z innych krajów, bo przypominam, siedemdziesiąt krajów.
Mhm. No wtedy będzie ta wiarygodność tych słów, które słyszeliśmy przed chwilą z ust pana prezesa.
Tak jest, ale pa, panie redaktorze, bo ja często słyszę, a bo to było dawno temu. No drodzy państwo, właśnie niedawno, w ubiegłym roku Niemcy po ponad stu latach wypłaciły miliardowe odszkodowanie Namibii. To jest kraj w południowo-zachodniej Afryce, który był kolonią niemiecką na początku zeszłego wieku, ponad sto lat temu. Tam także mordowano, oczywiście dopuszczano się różnych zbrodni.
Mhm.
I Niemcy to uznali także nie na kanwie e, prawa międzynarodowego, tylko na kanwie zwyczajnej przyzwoitości. A Niemcy mówią teraz tak, pan mówi tak, pan.
No dobrze, to właśnie a propos tego, co mówią Niemcy. Kanclerz Olaf Scholz powiedział tak: Niemcy nie poczuwają się być zobowiązanym do materialnego zadośćuczynienia polskim ofiarom niemieckiej okupacji trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, więc powstaje pytanie, jak można odrzucać w ogóle coś, no co jeszcze nie znalazło wyrazu w jakimś dokumencie oficjalnym, choćby nocie dyplomatycznej, która jest zapowiadana. Zresztą tutaj dodam jeszcze, panowie, znawca Niemiec z Instytutu Zachodniego, profesor Stanisław Żerko, oceni słowa kanclerza Niemiec takim komentarzem: hipokryzja i obłuda level hard. Jednocześnie Niemcy deklarują wolę pojednania z Polską. Pan prezes Grzyb.
No, panie redaktorze, ja myślę, że y, y, ja mówiłem tylko o jednym aspekcie, jak to wewnątrz powinniśmy dalej poprowadzić, czy ja oczekiwałbym tego, czy, czy uznawałbym to za dobry krok. Natomiast y, drugą kwestią jest y, komunikacja z, y, z rządem niemieckim, a więc nota dyplomatyczna, ale również ze społeczeństwem niemieckim, bo proszę Państwa, ta sprawa stała się niejako y, rozmiar y, krzywd i strat, które poniosła Polska w drugiej wojnie światowej, on stał się już przedmiotem zapomnienia w tym społeczeństwie.
Mhm.
Zatem trzeba adresować i poruszyć sumienia, sumienie społeczeństwa, społeczeństwa niemieckiego, adresując w sposób bardzo precyzyjny tę informację, a więc do liderów opinii, a więc również media. Media się tym zainteresowały, ale pytanie, czy w sposób wystarczający, więc one powinny otrzymać akurat to, to opracowanie. Po drugie, również intelektualiści, naukowcy, ludzie kultury, to są, to są, to są, to są panie, panie, panie redaktorze, to są osoby, które są opiniotwórcze i które mogą wpływać i widzimy takie pierwsze reakcje ze strony przedstawicieli tej elity intelektualnej Niemiec, które są zupełnie inne niż to, co mówi kanclerz Scholz.
To a propos naukowców, jeśli, jeśli pan pozwoli, panie prezesie. Mhm. To właśnie, to jeden przykład od razu podam, jeśli pan pozwoli.
Natomiast tak,
Negatywna reakcja niemieckiego rządu federalnego, który odrzuca negocjacje z Polską w związku z przedstawionym pierwszego września raportem o stratach i zniszczeniach podczas drugiej wojny światowej, jest moim zdaniem nie do przyjęcia i bezpodstawna, słowa niemieckiego historyka doktora Karla Heinza Rotha. Pan Marcin Porzucek, czy to, o czym mówił pan prezes Grzyb, Jest planowane przez polski rząd.
No, oczywiście nota dyplomatyczna jest planowana i ona będzie. Co więcej, ja chcę zwrócić uwagę, bo często politycy opozycji mówią, dlaczego teraz, można to było zrobić wcześniej. Otóż my zdecydowaliśmy, że tę notę dyplomatyczną chcemy poprzeć szczegółowymi wyliczeniami. Tak, bo przecież gdybyśmy najpierw parę lat temu powiedzieli, my chcemy odszkodowań, to było pytanie, a ile chcecie, za co chcecie, co konkretnie się wydarzyło.
Mhm.
My bardzo gruntownie przez każdego dnia, przez sześć lat wojny, przez blisko, czy nawet ponad dwa tysiące dni Niemcy każdego dnia dopuszczali się każdej godziny, pewnie każdej minuty niemiłosiernych zbrodni i zniszczeń. I to trzeba było zbadać. Oczywiście, jeżeli pojawią się dodatkowe dowody, politycy opozycji chcieliby coś dodać i zmienić te sześć bilionów na siedem powiedzmy, to oczywiście jesteśmy otwarci. Myślę, że ten proces ruszy. Natomiast my chcieliśmy się bardzo dobrze merytorycznie przygotować właśnie do takiej dyskusji zarówno na polu krajowym, jak i międzynarodowym. I mam wielką nadzieję, że Niemcy jednak zmienią zdanie. To jest celna uwaga pana posła Grzyba, żeby zainteresować tym także społeczeństwo niemieckie, ale tym bardziej zachęcam pana posła i jego środowisko polityczne, chociażby cytowanego wcześniej pana posła Sawickiego, aby nie zniechęcać opinii publicznej w Polsce, co niestety część polityków opozycji robi.
Mhm.
Więc zacznijmy od siebie, potem przejdźmy dalej, abyśmy jak jedna pięść walczyli o to, co nam się słusznie należy od tych, którzy zniszczyli Polskę, którzy cofnęli Polskę o kilkadziesiąt lat w rozwoju, a w konsekwencji doprowadzili do tego, że musieliśmy przyjąć po drugiej wojnie światowej jarzmo komunistyczne.
Nawet jak ta walka potrwa, potrwa dekady.
Panie, panie, panie redaktorze, ja myślę, ja myślę, że trzeba tutaj y, y, jakoś chociaż drobną uwagą, y, y, drobną uwagę do pana posła Porzucka.
Mhm. To króciutko, panie prezesie, bo musimy <laughs> kończyć, bo już mamy piętnaście minut prawie rozmowy za nami. Mhm. Bardzo proszę.
My absolutnie nigdy nie kwestionowaliśmy prawa Polski do żądania odszkodowań, reparacji, zadośćuczynienia za to, co zrobiły Niemcy. Doskonale wiemy, że z Wielkopolski wysiedlono kilkaset tysięcy ludzi, którzy nic nie otrzymali, a, a na wsi polskiej spalono i spacyfikowano ponad osiemset miejscowości.
I niech to będzie podsumowanie tego wątku, ta deklaracja, panie prezesie. Mhm.
Tego akurat nie słyszałem w raporcie.
Panie pośle, liczę, liczę na to, że, że w takim razie, że w takim razie, w takim razie będziecie działać razem z nami.
Tego nie słyszałem w raporcie. To trzeba, panie, panie pośle, trzeba słuchać lepiej.
Dobrze.
Lepiej słuchać trzeba.
Panowie, jeszcze jedno pytanie na koniec naszej dyskusji do pana posła Grzyba.
Polecam.
Panie doktorze, po tym jak Donald Tusk zapowiedział, że na listach opozycji nie będzie miejsca dla przeciwników aborcji lub, mówiąc krótko, no, obrońców życia, chciałem zapytać, po co pana szef Kosiniak-Kamysz brał udział w spotkaniu P O na kampusie Polska, albo też zapytać wprost, czy pan wyobraża sobie start wspólnie na jednej liście ze zwolennikami mordowania poczętych dzieci z Platformy Obywatelskiej?
Panie redaktorze, my już odpowiedzieliśmy dawno, że nie będzie jednej wspólnej listy. My tworzymy listę wokół P S L u i Koalicji Polskiej. Tych, którzy podzielają nasze wartości, zapraszamy. Również tych, którzy nie znajdą pewnie uznania ze względu akurat na ten pogląd, który został wyrażony przez przewodniczącego Tuska.
I tak myśli pan, że odbierają państwa wyborcy spotkanie, udział pana prezesa Kosiniaka-Kamysza obok, ręka w rękę z Donalda Tuska i Trzaskowskiego, Rafała?
Jeżeli uznają. Panie redaktorze, nie widziałem wspólnej debaty z udziałem Tuska, natomiast jeżeli jest, jest zaproszenie do debaty, gdzie można wyrazić swoje poglądy, to nie widzę w tym nic złego, tym bardziej, że ta młodzież, że ta młodzież nie, nie reprezentowała tylko jednej opcji politycznej.
Rozumiem.
Można było tam znaleźć ludzi z różnych środowisk, którzy, którzy przyjechali na zasadzie zaciekawienia. Oczywiście zwolenników Platformy Obywatelskiej było tam najwięcej, ale y, mógłbym tutaj podać przykłady konkretnych osób, rolników, nawet młodych, którzy byli tam i nie zgadzali się z poglądami tam wyrażanymi, ale chcieli posłuchać na żywo, jak to wszystko wygląda.
Nie zgadzali się.
Mówił te słowa wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, szef struktur w Wielkopolsce, poseł z Kalisza, doktor Andrzej Grzyb. Bardzo panie prezesie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Przy drugim telefonie był poseł Prawa i Sprawiedliwości ziemi pilskiej Marcin Porzucek. Dziękuję panie pośle.
No, dziękuję panie redaktorze. Tutaj tylko jednym zdaniem. Nie zgadzali się, ale jak rozumiem chcą zrobić wszystko, aby zawiązać wspólną koalicję i realizować wspólny program pod egidą Platformy Obywatelskiej.
Dzie- Dziękuję panowie za udział w rozmowie.
Dziękuję bardzo.